Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z testowania browarów na kanale. Browarem testowanym dzisiaj jest Seth Riley Garage Hard Lemon. Lecimy, to jest fajne otwieranie tej butelki. Taka zawleczka, czekajcie. Pijemy. O, zawsze lubię to piwo, jest naprawdę smaczne. Co prawda słabe, bo ma niecałe pięć procent, ale smakowo jest dobrze. <clears throat> Uwielbiam właśnie cy-, cytrusy. Piwo to oceniam tak na pięć na dziesięć. Mm. Zasłużona nota, także jeżeli lubicie oglądać u mnie testowanie browarów na kanale, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie, udostępnijcie filmy znajomym, zapra-, zapraszam was także na poprzednie filmy, na, na następne, do następnego. Na razie cześć, cześć, hej, hej, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz, wraz, wraz z dzwoneczkiem, także siemanko.